Na większą cześć i chwałę Pana Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej, jedynego nam na pożytek nasz zbawienny, na święto Chrystusa Króla czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, dzięki czyńcie Bogu Ojcu, że nas uczynił godnymi, abyśmy się stali uczestnikami dziedzictwa świętych w światłości. Bóg wybawił nas z mocy ciemności i przeniósł do Królestwa Syna umiłowania swego. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, albowiem w Nim wszystkie rzeczy zostały stworzone na niebie i na ziemi, widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy państwa, księstwa, czy władze, wszystko przez Niego i w Nim stworzone zostało. A On jest przed wszystkim i wszystko w Nim trwa. On jest też głową ciała Kościoła, początkiem i pierworodnym z umarłych, aby sam we wszystkim zachował pierwszeństwo. Bo spodobało się Bogu, aby przebywała w Nim wszelka pełność oraz aby przezeń wszystko, co jest na ziemi, czy co jest w niebiesie, w Nim się pojednało po nastaniu pokoju przez krew krzyża Jego, w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana Ewangelisty, którą jako sług Bożych z uszanowaniem powstawszy, z uwagą wysłuchajcie. Onego czasu rzekł Piłat do Jezusa: czy Ty jesteś król żydowski? Odpowiedział Jezus: czy sam od siebie to mówisz, czy inni ci o mnie powiedzieli? Odpowiedział Piłat: czyż ja jestem Żydem? Naród twój i najwyżsi kapłani wydali mi ciebie. Cóżeś uczynił? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby niechybnie, żebym nie był wydany Żydom. Ale teraz królestwo moje nie jest stąd. Rzekł mu tedy Piłat: więc tyś jest król? Odpowiedział Jezus: sam mówisz, że ja jestem królem. Jam się na to narodził i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, który z prawdy jest, słucha głosu mego. Tyle jest słów świętej Ewangelii przeznaczonych na dzisiejsze święto. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi drodzy, w dniu dzisiejszym zapraszamy na wykład księdza Jana Michała Gleza, który jest wykładowcą eklezjologii w Seminarium Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X w Ecône w Szwajcarii. Wykład odbędzie się po mszy świętej w dolnej sali pod kościołem. W dwie niedziele, czyli 25 dzisiaj i 1 listopada, zuchenki i zuchy i harcerze będą sprzedawać znicze. Dochód ze sprzedaży będzie przeznaczony na dofinansowanie harcerskich i zuchowych wyjazdów wakacyjnych. Dzisiaj nie ma katechezy z racji wykładu, który będzie po mszy świętej, natomiast bezpośrednio po mszy świętej będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu i zostanie odczytany akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Według normalnych warunków za odczytanie publiczne tego aktu jest odpust zupełny, czyli zwykłe warunki są takie, czyli stan łaski uświęcającej, spowiedź święta w przeciągu 8 dni, gdzieś w okolicy właśnie dzisiejszego święta, komunia święta oraz modlitwa według intencji Ojca Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, królewska godność Pana naszego Jezusa Chrystusa jest tyle rzeczą oczywistą, co trudną do przyjęcia przez każdego człowieka. Oczywistą rzeczą jest dlatego, że my rozumiemy, że Pan nasz Jezus Chrystus jest współistotny Ojcu Niebieskiemu. Jest Bogiem z Boga, światłością ze światłości, Bogiem prawdziwym z Boga prawdziwego. Jest przyczyną wzorczą wszystkiego, co zostało stworzone, a zarazem jest również Stworzycielem razem z Ojcem i Duchem Świętym wszystkiego, co istnieje. I On jest tym, który wszystko, co istnieje, nieustannie w istnieniu podtrzymuje, a więc wszystko od Niego jest zależne. Obiektywnie jest Panem wszystkiego. Nikt nie jest od Niego niezależny i nikt nie ma autonomii od Niego. Bo gdyby ktoś się oddzielił ontologicznie od Niego, bytowo, przestałby istnieć. Jest to niemożliwe. Moi drodzy, zarazem nie tylko boska natura Pana naszego Jezusa Chrystusa jest godna tego zaszczytnego miana Króla, ale również w ludzkiej swojej naturze On króluje. Dlaczego tak mówimy? Przez communicatio idiomatum, czyli przez współorzekanie o właściwościach natur.
Te dwie natury są złączone z sobą tak ściśle, że mówimy o jednej osobie, o jednej boskiej osobie, która ma prawdziwą ludzką naturę i prawdziwą boską naturę. A więc wszystko, co przypisujemy boskiej naturze, automatycznie przypisujemy i ludzkiej naturze. Dlatego też mówimy, Chrystus człowiek jest wszechmogący, chociaż jest to właściwość Boża. Albo że Bóg przelał swoją krew, chociaż Bóg krwi nie ma, tylko ludzka natura ma właśnie krew, która została przelana. Dlatego też i wszystkie zastępy aniołów i wszyscy ludzie dobrej woli uznają królewskość człowieczeństwa Chrystusowego i uznają władzę Chrystusa, człowieka, nad potęgami anielskimi i nad człowiekiem, nad państwami, nad społecznością właśnie ludzką tu na ziemi. Moi drodzy, to prawo do królewskiej godności wynika z natury Bożej, z potęgi i z dzieła stworzenia. Ale jeszcze inny powód ma Chrystus do tego, ażeby rościć sobie prawo do nas, a mianowicie, że nabył z nas za cenę własnej krwi. Nie zostaliśmy odkupieni złotem czy srebrem, ale drogocenną krwią niepokalanego baranka. Moi drodzy, myśmy wszyscy byli przeznaczeni na potępienie. Myśmy wszyscy wybrali potępienie, ale Chrystus w swoim miłosierdziu zapoczątkował tu na ziemi swoje królestwo. Przez przelanie swojej krwi zasiał ziarna tego królestwa i właśnie z Golgoty zaczął wyrastać Kościół, czyli to Królestwo Chrystusowe tu na ziemi. I powołał nas Chrystus, ażebyśmy do tego Kościoła weszli i ażebyśmy do tej społeczności poddanej takiemu Królowi należeli i w tej społeczności do zbawienia podążali. A więc i ten powód jest, żeby uznać królewską godność Pana naszego Jezusa Chrystusa. On jest królem i to wszelkie ma ku temu prawa. Jest królem nie dlatego, że nam się tak podoba, tylko obiektywnie, ze stanu rzeczy, jaki jest, należy mu się królewska godność. Stąd święty Paweł mówi, wypada, należy, ażeby on królował.
Ale tak jak powiedziałem na samym początku, o ile to jest tak bardzo oczywiste dla nas chrześcijan, o tyle też jest strasznie trudne dla nas, ażeby to przyjąć. Dlaczego jest to takie trudne? Dlaczego jest tak, że ludzkość opiera się panowaniu Chrystusa? Dlatego, moi drodzy, tak jest, że nasza natura przez grzech pierworodny ukierunkowała się zupełnie w innym celu. Właściwie grzech pierworodny jest niczym innym jak bezczelnym powiedzeniem Bogu: nie chcę, ażebyś nade mną królował. Otóż Bóg stworzył człowieka i przeznaczył go do szczęścia. I dał mu jedno przykazanie, jeden zakaz. Nie będziesz ty decydował o tym, co jest dobre, a co złe, bo zginiesz. To jest symbol tego drzewa poznania dobra i zła. Nie wyciągniesz ręki po tą prerogatywę, bo to ja, Bóg, jestem tym, który ustala, co jest dobre, a co złe. Jeżeli poddasz się mojemu prawu, szczęśliwy będziesz. Co się stało? Człowiek chciał być jako Bóg. Chciał sam zadecydować, co dla niego jest dobre, a co jest złe. I uczynił ten tragiczny krok, którego konsekwencje ludzkość do dnia dzisiejszego ponosi. Ponieważ powiedział Bogu: ja nie chcę, ażebyś Ty nade mną królował. Ja sobie ustalę, co jest dla mnie dobre, a co jest złe. I tak dzieje ludzkie od tego momentu jest ciągłym opieraniem się Panu Bogu i ciągłym ustanawianiem tego, co jest dobre, a co złe według miary człowieka. I mimo, że człowiek nie znajduje szczęścia i mimo, że cierpi z tego powodu, to tak silna jest ta tendencja, że tylko ci, którzy wsparci łaską Bożą i oświeceni Bożym pouczeniem, przełamują to i idą za Chrystusem. Ale przecież cała rzesza ludzi, łącznie z katolikami, nie chce pójść za tym wodzem, ponieważ chce sama decydować, co dla mnie jest dobre, a co jest dla mnie złe. Tragiczność naszych czasów polega na tym, że myśmy znaleźli jeszcze jakby to przewrotne, perwersyjne upodobanie w tym grzechu pierworodnym.
Przodkowie nasi zdawali sobie sprawę z tej przywary, która jest, z tej tendencji do zła w ich naturze i starali się z nią walczyć. Uważali, że to jest wielki defekt, który należy w sobie zwalczać za pomocą łaski Bożej, za pomocą ciągłego przybliżania się przez wewnętrzną duchową walkę do Chrystusa, upodobniania się do Niego. Ale oto nastał wielki kryzys i my wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, że ten kryzys jest z jednej strony kryzysem kulturowym, ale z drugiej strony jeszcze bardziej może jest kryzysem religijnym. Czyli nastąpił pewnego rodzaju zwrot antropologiczny, który człowieka wyniósł na piedestał. Człowiek zamknął oczy na swoją słabość, na swoją chorobę i powiedział: jestem doskonały. I jeszcze nie chciał zepchnąć całkowicie Boga, ale chciał niejako być jako Bóg. I zapatrzył się w siebie i wpadł w samo uwielbienie. I to samo uwielbienie my teraz, jakby skutki tego samouwielbienia bardzo odczuwamy. Człowiek stał się niesamowicie bezczelny. Owszem, w najpiękniejszych czasach Christianitas, kiedy społeczność była poddana prawom Chrystusowym, pojawiali się buntownicy wobec tego społecznego porządku panowania Chrystusowego. Owszem, byli heretycy, byli wszelkiego rodzaju grzesznicy, którzy tworzyli ruchy albo indywidualnie walczyli z tym porządkiem. Ale zasadniczo ludzie zdawali sobie sprawę, że nawet jeżeli jest pokusa, to nie można za nią iść, bo niszcząc ten porządek, wprowadza się w siebie wielkie nieszczęście. Ale oto, można powiedzieć, gdzieś od XVI wieku, gdzieś to się zaczęło bardzo mocno kotłować w głowach ludzkich, że nie. Przecież ja mogę ustawić porządek wartości według mojego widzimisię. I to narastało. Coraz bardziej to narastało w świadomości, aż w pewnym momencie obudziliśmy się z przerażeniem, w jakim świecie żyjemy. Dlatego też nieśmiertelnej pamięci Pius XI dał nam święto Chrystusa Króla, ażebyśmy uświadomili, do kogo należymy. Ustanowił to święto, ażeby cała społeczność katolicka co roku świętując to święto, przypominała sobie, do kogo należą, z jakiego rodu pochodzą i jak żyć mają. Otóż, moi drodzy, uznanie Chrystusa za Króla jest niczym innym jak dziełem nawrócenia. Dziełem nawrócenia jednostek i społeczeństw.
Wszystkie inne akty zewnętrzne są wtórne wobec tego pierwszego aktu. Chrystus w czasie swojego ziemskiego życia jasno nam dawał przykład, że On nie pragnie władzy politycznej. Kiedy Żydzi chcieli obwołać Go królem, On się ukrywał. Kiedy widział tą tendencję u apostołów, gromił ich gromką mową, jasno dając do zrozumienia, że On nie chce władzy Heroda, nie chce władzy Piłata, nie chce władzy Tyberiusza Cezara. On chce utwierdzić władzę tych ludzi, o ile oni będą poddani prawodawstwu Bożemu. Dlatego Chrystus nie jest rewolucjonistą, ale Chrystus jest tym, który przyszedł, ażeby zaprowadzić ład. Ład, który wynika z Bożego porządku. Przyszedł jako prawodawca, ażeby podać nam swoje prawo, którym jest pełnia szczęścia człowieka. Ale to prawo nie jest łatwe. Właśnie ze skutków grzechu pierworodnego nie jest dla nas łatwe prawo, które daje nam szczęście. Moi drodzy, Chrystus umiera za swoją godność królewską. Słyszeliśmy, kiedy go Piłat się pyta, czy jest królem Żydów, oddaje odpowiedź wymijającą. Mówi, że królestwo jego nie jest stąd. Czy sam od siebie mówisz, czy ci inni powiedzieli? Natomiast kiedy Piłat go się wprost pyta, czy więc jesteś królem? Jasno mówi, jestem królem. Na to się narodziłem i na to przyszedłem na świat, ażeby dać świadectwo prawdzie i każdy, kto jest z prawdy, słucha głosu mego. Otóż, moi drodzy, ci, którzy są z prawdy, słuchają głosu mego. Ci ludzie, którzy są z prawdy, przede wszystkim uznają prawdę o sobie. Nie wpadają w samouwielbienie, nie zamykają oczy na swoją kondycję grzesznika, tylko bijąc się w piersi, przybliżają się do Chrystusa i mówią: króluj nad nami. Co znaczy króluj nad nami? Rozkazuj nam, a my będziemy pełnić Twoją wolę. Czy chce tak powiedzieć współczesny człowiek? Współczesny człowiek mówi: kto będzie za mnie decydował? Ja jestem Panem własnego życia. To ja zadecyduję, co jest dla mnie dobre, a co złe. To ja przeforsuję w wyborach demokratycznych, co jest normą moralną, a co nią nie jest. Co jest grzechem, a czym grzech nie jest. I widzimy, jaka jest tendencja tego myślenia.
Człowiek z prawdy jest przerażony światem, który tak bardzo bezczelnie łamie prawa Boże, który w imię demokracji ustanawia grzech jako normę. Jest to przerażające. Dlatego Chrystus żąda od każdego: nawróć się. To żądanie jest aktualne dla każdego z nas. Odwróć się od tego, co jest mi przeciwne i zwróć się ku mnie. Moi drodzy, nie w jakimś momencie, nie na jakiś czas. Moi drodzy, całkowicie. On żąda, żeby to nawrócenie było całkowite, ażeby każda dusza i całe społeczności we wszystkim były mu poddane. On nie chce być takim monarchą, jakim jest Elżbieta II, ozdobą. On nie chce być tylko jakimś po prostu jakąś tradycją, jakimś zwyczajem. On chce być realnym monarchą, który daje szczęście swoim poddanym. On nie chce obywateli. On chce być poddany, a być poddanym Chrystusowi to jest największy honor, jaki może człowieka spotkać. Stąd, moi drodzy, zapewne każdy z nas jest w stanie powiedzieć, jeżeli jest człowiekiem z prawdy, że nie daje Chrystusowi prawa sobą rządzić. I każdy z nas zapewne jest w stanie powiedzieć, że nawrócenia potrzebuje. Otóż tutaj jest ważna rzecz dla nas, ażebyśmy właściwie to Królestwo Chrystusowe zaczęli szerzyć przez pokutę i nawrócenie własne. To jest pierwszy krok. Nie przez jakieś pisanie na forach, nie przez wylewanie swojej frustracji na biskupów czy na rząd, że nie chcą Chrystusa ogłosić królem. To jest poza naszymi siłami. Ale czy Chrystus jest królem twoim? Moi drodzy, iluż Chrystus ma takich fałszywych poddanych, którzy owszem śpiewają króluj nam Chryste zawsze i wszędzie, ale gdy wyjdą z kościoła, to już Chrystus nie ma nic do gadania. Królują inne rzeczy. Własna wygoda, własny egoizm.
Różnego rodzaju używki, różnego rodzaju rzeczy grzeszne, ale również, moi drodzy, opinia światowa. Ludzie wolą dyktat tego świata niż Ewangelię Chrystusową. Wiele rzeczy tutaj na to się składa. Zastanówmy się, jak to wygląda nasze życie codzienne, nasze codzienne bycie katolikiem. Bardzo proste rzeczy, które dużo dają jakby do myślenia, kiedy widzę, jak człowiek łatwo ulega chociażby dyktatowi mody. Owszem, zapewne w tej chwili część kobiet się uśmiechnie i powie, znowu będzie mówił o spodniach. Tak, będę mówił o spodniach. Ponieważ jest to naruszenie prawa Bożego, które jasno rozgranicza płcie. To nie znaczy, że jakaś płeć jest gorsza, ale jest inna. A tendencja światowa już teraz bardzo widoczna jest taka, ażeby zatrzeć różnicę płci. I katolik, który w kościele śpiewa Króluj nam Chryste, potem raptem współpracuje w tym dziele tak niebezpiecznym, właśnie chociażby jest taki drobiazg. I to nie dotyczy tylko kobiet, bo również mężczyźni, zwłaszcza młodzieńcy, również się stroją, jak na mężczyzn nie przystało. To jest jeden z przykładów. Ale w wielu innych dziedzinach, jakże bardzo idziemy za światem, za tą tendencją światową, jakże bardzo ona jest nam pasuje. Gdzieś na przykład jest w obecnych czasach czymś niepopularnym, że ktoś jest solidny, ktoś jest porządny. Zrobić byle jak, żeby było łatwo, wygodnie. Czyż to nie jest tendencja światowa? Czyż przez to nie sprzeciwiamy się słodkiemu panowaniu Chrystusa Pana? Zobaczmy, ile dziedzin składa się na to, a że jesteśmy współpracownikami złego ducha, nieprzyjaciela, zamiast być sługami Chrystusa Króla. I potem się dziwimy, że społeczności są takie. Jeżeli nasze osobiste życie albo życie naszych rodzin nie jest kształtowane według zasad katolickich, to jakże będzie społeczeństwo katolickie? Jeżeli w drobnym jesteśmy Chrystusowi niewierni i w drobnym Mu mówimy, że nie chcemy, ażebyś nade mną królował, to kto nam da wielkie rzeczy?
Nie łudźmy się. Nie będziemy mogli wpłynąć na ten świat, jeżeli sami nie będziemy świętymi. Jeżeli sami nie poddamy się panowaniu Chrystusowemu we wszystkim, we wszystkich dziedzinach, to ten świat i nasza ojczyzna się nie zmieni. To jest ogromne zadanie i ogromna odpowiedzialność. I na koniec, moi drodzy, mimo że ta prawda jest tak bardzo trudna i wymagająca, to przyjęcie czynne, wielkoduszne tej prawdy jest warunkiem naszego zbawienia. Nie można się zbawić, jeżeli Chrystus Król nie będzie królem każdego z nas. Łudziłby się ktoś, kto by sobie mówił, że będę służył temu światu, będę służył tym tendencjom, które są wrogie Chrystusowi, a potem się zbawię. Tylko ten, kto pod znakiem Chrystusowym, pod krzyżem Jego toczy bój ze wszystkim, co jest przeciwne panowaniu Chrystusa we mnie, w mojej rodzinie, w mojej społeczności, w mojej ojczyźnie, tylko ten może dostąpić zbawienia. Każdy inny, który jest kolaborantem złego ducha, nie może liczyć na to, że znajdzie w Chrystusie później tego dobrego sędziego, który go nagrodzi. Za co miałby go nagrodzić? Otóż, śpiewając Króluj nam Chryste, pamiętajmy o tym, ażeby nie tylko usta nasze śpiewały, ale przede wszystkim całe życie nasze dźwięczało właśnie tą melodią Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.